Rewitalizacja Placu Świętego Michała i najbliższych ulic to trzeci etap przebudowy Sanoka. Wcześniej były zmiany na Deptaku i w Rynku. W czerwcu przyszłego roku wszystkie prace mają być już zakończone.
Miasto Sanok jest miastem europejskim i staje się, staje się coraz bardziej miastem europejskim, pięknieje. Jesteśmy wszyscy dumni z tego, jak miasto już teraz wygląda i jak będzie wyglądało od połowy dwa tysiące trzynastego roku, kiedy zakończą się wszystkie prace. To jest niezwykle potrzebne dla budowy wizerunku miasta, dla poprawy jakości bytu nawet nas, Sanoczan, którzy na co dzień korzystamy ze Śródmieścia. To miasto musi być piękne.
Utrudnienia w centrum miasta, jakie spowodowała przebudowa, trwają już kilka dobrych miesięcy. Wkrótce część z nich zniknie, co ucieszy głównie kierowców.
W listopadzie będzie kładziona nawierzchnia asfaltowa na części ulic. Ulica Piłsudskiego od Sobieskiego do Mickiewicza, ulica Kazimierza Wielkiego, prawdopodobnie ulica Wałowa również zdążymy położyć asfalt. Także te ulice już będzie można powiedzieć, że, że, że są zakończone. Utrudnienia najdłużej pozostaną na samym placu Świętego Michała ze względu na konieczność przeprojektowania w związku z zabezpieczeniem odkrytych fragmentów kościoła Świętego Michała. No ale też ulica Sobieskiego najdłużej pozostanie rozkopana ze względu na trwającą budowę parkingu wielopoziomowego. To jest związane z tym, że cały czas ciężki sprzęt jeździ ulicą Sobieskiego i byłoby dzisiaj nieracjonalne tą ulicę kończyć, gdzie ten ciężki sprzęt po prostu by ją zniszczył zaraz, w związku z czym tu będziemy zwlekać do samego końca.
Kiedy prace się skończą, nowy wygląd zyskają ulice Grzegorza z Sanoka, Piłsudskiego, Sobieskiego, Wałowa i Kazimierza Wielkiego. Największe zmiany będzie widać na samym placu Świętego Michała, który będzie odtąd miejscem do rekreacji.
Olbrzymia część tego placu będzie przeznaczona dla pieszych, do strefy pieszej. Cały teren przed M D K-iem będzie, będzie przeznaczony dla, dla ruchu pieszego. Tam będą kwietniki, tam będą drzewa, trawniki, ławki. Tam będzie po prostu można sobie rekreacyjnie odpocząć, usiąść, pokontemplować architekturę, która, zabytkową architekturę, która jest dookoła. Przez Plac Świętego Michała pozostanie przejazd. Ten przejazd będzie do ulicy Łaziennej, będzie również z możliwością dokonania nawrotu. Na Placu Świętego Michała również pozostanie postój taksówek. Oczywiście będzie ograniczony ze względu na to, że cały, cały plac uzyska nowy wygląd, nową jakość i do tej jakości będziemy musieli dostosować również usługi, które się na tym placu znajdują, w związku z czym Ten postój taksówek będzie, będzie nieco ograniczony, będzie po prostu uporządkowany i będzie określona liczba miejsc pod taksówki tam zrobiona.
W ramach tego projektu na placu Świętego Michała pracowali także archeolodzy. Naukowcy wykopali ponad dwieście szkieletów, ceramikę i wiele innych drobnych pamiątek po przodkach, którymi teraz zajmą się kolejni badacze. Największym sukcesem archeologów jest jednak odkrycie murów średniowiecznego kościoła, w którym ślub brał król Władysław Jagiełło. Fragmenty budynku mają stać się teraz atrakcją turystyczną Sanoka.
Do tego fragmentu murów będą prowadziły trzy schodki na całej jego długości. W tych schodkach będą zainstalowane lampy, które będą podświetlały ten mur. Cały zarys zakopanych już fundamentów kościoła Świętego Michała będzie odpowiednio odznaczony w płycie Placu Świętego Michała po rewitalizacji, prawdopodobnie kamieniem w kolorze zbliżonym do koloru murów. Ten kamień będzie dodatkowo zabezpieczał wyeksponowany mur. A także turyści, mieszkańcy będą mogli tymi trzema schodkami zejść odrobinkę w dół, podejść, dotknąć muru, poglądać go.
Jest to koncepcja, którą musimy zaakceptować, chociaż przyznam, że no, nam zależało na tym, żeby jednak troszeczkę więcej tego kościoła pokazać, ale nie jest źle.
Zdaniem urzędników innej koncepcji ukazania murów nie można było zrealizować.
Była to najbardziej racjonalna koncepcja zabezpieczenia tych murów. Mieliśmy różne pomysły, konsultowaliśmy się z wieloma fachowcami w sprawie zabezpieczenia fragmentu odkrytych murów i uznaliśmy, że tego typu zabezpieczenie będzie najbardziej racjonalne z punktu widzenia i kosztów, ale także użytkowania tego po pewnym czasie, bo też musimy pamiętać o tym, że samo zabezpieczenie to jest wydatek jednorazowy, natomiast utrzymanie później tych ruin to już jest wydatek ciągły, więc musimy wybrać taki sposób zabezpieczenia, który nie będzie nam powodował znaczących kosztów w latach, w latach następnych.
Pod znakiem zapytania w dalszym ciągu stoi oznaczenie murów tablicami informacyjnymi. Archeolodzy chcieliby, by turyści i mieszkańcy mogli na miejscu dowiedzieć się czegoś o historii kościoła i tego, jak wyglądał kiedyś.
Wydaje się nam, że sam zarys kościoła jako taki nie obroni się. Tego rzeczywiście nie będzie, nie będzie widać, więc tablice informacyjne, które by pokazywały, gdzie, z czym jest, są związany ten narys, jak, jak, jak wyglądał ten kościół, jego rekonstrukcja trzy D, bardziej działałyby na wyobraźnię turysty, przeciętnego odbiorcy, który, który nie jest zaznajomiony z tematem. Oczywiście te podstawowe elementy promocyjne typu ślub Władysława Jagiełły, jego fundację tutaj, czy, czy też wygląd cmentarza, kościoła, zabytki pozyskane byłyby fajną atrakcją tego miejsca.
Prace przebudowy placu Świętego Michała rozpoczną się wiosną przyszłego roku.